Powitać z tej strony Osadnik. A ze mną jest...
Jak się nazywa?
Robocop Marcin. <laughs>
@Negumci.
Ze mną jest @Negumci. I dzisiaj kończymy misję <laughs> Spajka, którą ostatnio, jakby to ująć, zaczęliśmy. Albo rozmawialiśmy. Masz coś do dodania?
Nie.
Okej. Okej, lecimy sobie do wieży głównej Breckena.
Jakiej wieży głównej Breckena? Przecież my idziemy szpiegować.
No przecież to jest... Oho, nie, my idziemy rozmawiać z GRE. <laughs>
Nie, my idziemy szpiegować na nich wszystkich.
Jak? GRE idziemy zameldować?
No, czy idziemy szpiegować?
Nie, taki mały szczegół.
Idziemy się wygadać.
Nieprawda.
Prawda.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Jesteśmy 60-kami. No trudno.
Czym jesteśmy?
60-ką.
Czemu?
W ogóle oglądasz polskiego YouTube'a? Co się dzieje?
Nie.
<laughs> 60 to konfident.
Aha. Ty tak od razu idziemy się spotkać z Breckenem?
Tak, musimy poznać jego zamiary.
<laughs>
To jakiś błąd jest.
Aha. To nieważne.
Nieważne, to się wytnie.
O.
Czasami czuję, jakby na zewnątrz
Ej, jakie on ma fajne rzeczy.
Nie stać cię.
nie było nic.
Stać mnie i mnie stać. Ja mam do sprzedania różne rzeczy.
Nieprawda.
Prawda? Nie znasz się.
Nie.
U mnie ceny są więcej niż uczciwe.
O, proszę bardzo.
Perfect. Dobra, idziemy.
Ej, tam masz jakieś zadanie.
On chyba coś nam chce powiedzieć.
Dobra robota, 31. Znaczy Crane, prawda?
Nie.
Co nie?
Nie pomylił z kimś.
Nie jestem Crane.
Crane.
<clears throat> O, Jade.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską! Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A, szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Wiesz, dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Powiesz mi, jakim cudem ona miała papierosa, a potem go nie miała?
Nie, no ona zawsze miała... Nie wiem, wyciągnęła gdzieś sobie
Nie, jak leciała historyjka. Nie wiem, bo po prostu patrzyła w ścianę, patrzyła chyba na ten napis.
Wyciągnęła go sobie skądś.
Z palca.
A gdzie on w ogóle?
Daud na pewno ma nadal masę rzeczy w swoim lombardzie.
No, Lombard.
Takie tam mydło i powidło. Ale pewnie można tam znaleźć sporo przydatnych rzeczy.
O, tutaj są potrzebni wszyscy gracze. Rusz się.
Idę.
Hej, masz może zapasowy klucz do 202?
W czym problem?
Coś się tam dzieje, a drzwi są zamknięte od środka.
To brzmi jak zadanie dla Kaina Crane'a.
<laughs> Pana wytrycha. Idziemy odblokować wszystkie zadania, czy...
Tak.
O. Halo, proszę się przesunąć stąd.
Co tu się dzieje?
Bahir!
A.
Mógł się przemienić.
Słyszysz to? Nie otworzę tego zamka. Chcesz spróbować?
Co mi pomijasz? Robimy to? Od razu, czy nie?
Tak, dawaj, jesteśmy na miejscu.
Dobra.
Wiem, jak to robić.
Tylko nie spierdziel jak zawsze.
Spróbuj.
Dają ci otuchy tutaj panowie. Boże, jak oni się...
On jest dobry.
On jest dobry.
Bahir, jesteś tu?
Pomocy!
Co się stało?
Nie mogę się ruszać. Zaraz mi serce w piersi wybuchnie.
Przemieniasz się?
Nie! Wziąłem antyzymę i wtedy zaczęło mnie boleć. Ampułka jest na podłodze.
Kampułka. O tutaj.
Wziąłeś jakieś gówno.
Co?
To podróbka, skąd to masz, Bahir?
Proszę cię, potrzebuję lekarza.
Powiedz, kto ci to sprzedał.
Nie mogę. Dałem słowo. Ten gość jest bardzo przydatny. Przynosi mi rzeczy z zewnątrz.
I podrobioną antyzynę. Ludzie mogą to dawać dzieciom. Chcesz, żeby przez to przechodziły?
Mój Boże, nie!
Więc powiedz, skąd to masz.
Yusuf to jeden ze zwiadowców. Mieszka na dachu.
Zawołam doktor Lenę.
Doktorze, mam pacjenta.
Pośpiesz!
Co się stało?
Ty jesteś.
Zabiłeś go?
Nie przemienia się, ale potrzebuje lekarza.
Jestem tutaj.
Myślałem, że się przemieni.
Ty, gdzie jest ona?
Musimy wciąż mieć go na oku.
Na górze.
A no ta. Przecież...
Albo na dole.
Nie, na dole, na dole.
O, witaj.
Na dole. To jest na dole. To jest jeszcze bardziej na dole. O, tutaj.
Ale nie, gdzie?
Na samym dole. Ty, jak ona się teleportowała.
Lepiej rzuć na to okiem.
Numer partii jest niewłaściwy. To fałszywka?
Zażył to ktoś na 20. piętrze, a teraz nie może się podnieść.
Aman, leć tam, migiem. Gdzie on to znalazł?
Kupił od Yusufa, jednego ze zwiadowców.
Na pewno tego tu nie produkuje. Ktoś go musi zaopatrywać.
Pogadam z Yusufem.
Im szybciej, tym lepiej. Nie rób mu krzywdy. Tylko z nim pogadaj.
Oczywiście. Oczywiście. Nie zrobię mu krzywdy.
Nie pogłaszczę.
Co się dzieje?
Och, nie.
Kim?
Gdzie on jest? On tutaj powinien siedzieć.
Tutaj.
O.
No przecież tutaj jest, nie widzisz?
No to Rahim jest.
Ale my mamy Co robi? Ej, tutaj coś jest, ktoś jest.
<laughs> Coś jest. Idziemy do tego sąsiada.
No nie wiem, co to. Ty się tak zasapałeś?
Tak.
Yusuf?
Witaj w domu handlowym Yusufa.
Jezu, ale on biały.
Jeśli trudno coś znaleźć, musisz znaleźć Yusufa. Czego tylko potrzebujesz, Yusuf to ma.
Potrzebuję antyzyny.
Cóż, ależ oczywiście. Przyjacielu, to twój szczęśliwy dzień.
Nie, Yusuf. To twój szczęśliwy dzień, ponieważ masz okazję wyznać mi prawdę. Skąd wziąłeś podrobioną antyzynę, którą sprzedałeś Bahirowi?
Bahir? Bahir, powiadasz? A ja znam tego Bahira?
Prawie umarł od tej fałszywej antyzyny, co mu sprzedałeś.
Fałszywej? Na pewno? Mówisz, że jest do niczego? A właśnie kupiłem 10 apułek od tych gości i nieźle im zapłaciłem.
Jakich gości?
No cóż, to dość drażliwy temat.
Jakich gości, Yusuf? Kończy mi się cierpliwość.
Koło apteki jest taki budynek. Mieszka w nim paru ocalałych, nie wiem ilu. Nigdy nie byłem w środku. Oni mają lekarstwa, nawet niektóre prawdziwe. Chyba z apteki, ale pichcą też własne specyfiki. Facet, z którym handlowałem, nazywa się Bento.
Musisz spalić pozostałe fiolki.
Ale kosztowały mnie kupę forsy!
Będą cię kosztować nie tylko pieniądze, jeśli się dowiem, że dalej je sprzedajesz.
Ja bym go zrzucił z dachu. Ale tego! Czy zrzucimy go z dachu? Dowiecie się w kolejnym odcinku. <laughs> Pożegnaj się.
Pa. Pa.
Do zobaczenia.